Dziś kolejna odsłona Zell am See i trasa dzisiaj numer trzy, która będzie taka częściowo łączona, bo i pokażę część trasy numer trzy i też trochę fun parku, który jest na tej trasie. Tu standardowo pokazuję Wam, jak to wygląda z G P S-em i w którym miejscu mniej więcej znajdujemy się całego tego ośrodka. Będziemy patrząc na jezioro po lewej stronie. Ostatnio zresztą jak publikowałem trasę numer dwa, to wspominałem Wam, że jest odbicie właśnie na trasę trzy. No i do góry wyjeżdżamy krzesłem sześcioosobowym. Tutaj takie specjalne zbliżenie, bardzo fajna grafika na fun park, wjazd do fun parku. To jest po łuku, najpierw się jedzie prosto, potem jakby zawija się, skręca się w lewo i dołącza się do trasy numer trzy. W głębi widać było następne stoki też należące do tego ośrodka, czasami zwanego też Schmitten, bardziej chyba nawet w internecie jest w tym momencie popularna nazwa Schmitten, bo tak jakby określa się tę część ośrodka od najwyższego szczytu. Trasa niebieska, bardzo przyjemna. Sporo osób tutaj widziałem, które jeżdżą i uczą się jeździć, więc mi się wydaje, że ten stok jak najbardziej się do tego nadaje. No a dodatkowo dla dzieci specjalnie przygotowane właśnie takie miejsca Kids Slope i ja stwierdziłem, że też sobie wjadę, przyjadę się, zobaczę jak to wygląda, a też przy okazji będę w stanie go sfilmować i wam pokazać. No, nie odważyłem się wjechać tam na dół, stwierdziłem, że to jednak jest dla trochę mniejszych osób. Też nie chciałem zahaczyć kamerą, którą mam na kasku. I to jest jakby taka dodatkowa rzecz, pokazywałem wam na samym początku, gdzie był wjazd tuż koło górnego krzesła. No to jest zdecydowanie dłuższy kawałek z większą ilością atrakcji. Po lewej stronie jest krzesło, do którego ja teraz w tym momencie zmierzam, zaś po prawej stronie znajdują się dwie stacje. Jest to górna stacja Arête Express, która jest przy trasie numer cztery oraz początek trasy gondoli Arête Bahn, która wyjeżdża prawie na sam szczyt.
Czyli tam, gdzie mieliśmy między innymi, e, zaczynałem trasę numer jeden. A linki na górze do e, trasy numer jeden i do trasy numer dwa i koniec. Przejechaliśmy kilometr. Bardzo fajna trasa dla początkujących. Pozdrawiam, Marek.